Three, two, one.
Do serwisu automatycznej skrzyni biegów w Challengerze potrzebujemy zestaw niskofiltr <clears throat> ze śrubami i korkami oraz olej w ilości siedmiu litrów trzydzieści dziewięć zero dziewięćdziesiąt sześć Febiego. Skrzynia biegów jest taka jak w B M kach, czyli osiem H P. Miskę trzeba odkręcić. Tutaj mocowanie poduszki skrzyni biegów też trzeba odkręcić, żeby było dobre dojście do śrub. Pokażę Wam zaraz po rozkręceniu, jak to wygląda. Zabezpieczone. Mogę odkręcać płytę. Leży. No i teraz mamy eleganckie dojście do każdej ze śrub. Tu z boku jest korek wlewu, spustowy. Odkręcam. Oczywiście nie wiem, czy była zalana odpowiednią ilością oleju, ale z korka spustowego zleciało dwa i pół litra.
Płynne oleje, wszystko ma. Sprawdzaliśmy, nie?
Olej bardzo brudny. Widać, że to należała się wymiana. Wszystko ładnie obcieknie. Trzeba to wszystko wyczyścić, wydmuchać. Musi być idealnie błysk. Przykręcamy. Nowa uszczelka bez żadnego silikonu. Wykluczone. Tak to wszystko wygląda. Tutaj są zaworki. Tu z boku korek wlewowy.
Spójrzcie do miski starej. W środku widzicie te opiłki? Widać, prawda? A tu na wierzchu też się błyszczy. Ale w środku widać najlepiej. Jak ważny jest ten filtr i systematyczna wymiana. A zaraz zobaczymy, czy widać, kiedy był zakładany. Kurde, coraz słabsze oczy mam. Może wy dojrzycie. siedemnasty. siedemnasty rok, czyli od nowości. No to nastał czas. Auto ma w tej chwili przejechane sto, sto kilka tysięcy kilometrów, więc jak najbardziej w punkt trafione. Brudny i dla porównania czysty nowy. Widać różnicę. Miskę olejową dokręcamy dziesięć niutonometrów. Ja to zrobię lekko ustawionym, e, lekko ustawioną wkrętarką. Potem sprawdzę momentem. dziesięć niutonometrów i przykręcamy na krzyż, tak jak głowicę. No, teraz moment, dziesięć niutków i wlewamy olej korkiem z boku, aż się przeleje. Gdy się przeleje, zakręcamy. Przykręcamy tutaj obudowę, mocowanie poduszki skrzyni biegów. Odpalamy silnik. Tam po osiągnięciu czterdziestu stopni powiedzmy odkręcamy korek, dolewamy raz jeszcze do przelewu. Robimy adaptację, kasowanie ewentualnych błędów. Próba drogowa. Po odpaleniu mieszamy biegami wszystkimi i dopiero kiedy osiągnie przynajmniej czterdzieści pięć stopni Celsjusza sprawdzamy, jaki jest poziom przelewu. Uzupełniamy, dokręcamy i czyścimy. Korek dokręcony, przelało się. Tutaj co widzicie, to kapie z klimatyzacji. Jedna uwaga, jedna sugestia. Jest tu kurewsko gorąco przy tych katalizatorach i tłumikach. Uważajcie.